Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Jak widzicie, prerejestracja na U dwadzieścia cztery ruszyła, mam już postać zrobioną, ale z tym serwerem jest coś powiązane. A mianowicie będę miał pierwsze swoje głosowanie na awatar. I o tym właśnie dzisiejszy film między innymi, później będzie też o giveawayu. Zanim wam pokażę awatary, to jeszcze podziękowania dla wspierających. No i dobra, przejdźmy na Home S F Game kropka net, bo tutaj głosowanie się odbywa. I takie mam tutaj oto awatary. Tak one wyglądają. Nie byłem na nie gotowy, szczerze mówiąc. W głowie miałem je zupełnie inaczej wyglądające, nie? Być może coś tam się w nich jeszcze zmieni. W każdym razie na ten moment wyglądają tak o. I tutaj mogę wam powiedzieć mniej więcej co jest co, na co był jaki plan, ale tak w, tak w skrócie. Tutaj generalnie z Marvela postać to była inspiracja Moon Knightem, może kojarzycie. Tutaj, dobra, do tego za chwilę przejdziemy, bo ten, bo ten to jest w ogóle totalnie coś innego wyszło, nie? Ale no dobra. I tutaj inspiracja nową klasą w Shakesie, czyli doktorem Zarazą. Także trzy takie nowe awatarki powstały. Wszystkie tutaj są jako rasa człowiek. Akurat ta rasa człowieka mi najbardziej siedzi, więc trzy razy człowiek tutaj też się pojawił. No i tak, głosować możecie tutaj do startu serwera i na który awatar zagłosujecie, to ten, który będzie miał najwięcej głosów, no to nim będę grał na U dwadzieścia cztery, a pozostałe e, też będę mógł z nich korzystać po jakimś czasie na innych serwerach. Także tak to generalnie e, wygląda. E, ja tutaj nie będę wskazywał swojego faworyta, to, to, to może powiem później po głosowaniu. E, w każdym razie, jak chodzi o ten awatar, tutaj wam mogę powiedzieć, ogólnie dla wspierających na YouTubie ekskluzywny film będzie jakby film specjalny z powstawania samego procesu tych awatarów, więc to myślę, że może być ciekawe, także zapraszam do wspierania. To będzie filmik odnośnie tego poprzedniego awatarka i odnośnie tych. Pokażę wam, jakie wysłałem im zdjęcia i tak dalej, żeby wam tutaj pokazać mniej więcej o co chodzi. Oto przygotowałem wspaniałe porównanie i generalnie tutaj to wam powiem, że to miał być mem, sprzedawca hot, hot doga z żabki i tutaj do porównania zobaczcie teraz moje zdjęcie i tego mema, którego pewnie kojarzycie, typu jaka paruwa wariacie. O, proszę bardzo, tutaj w Paincie oczywiście. Mam tego mema oryginalnego. Ja tutaj podesłałem im takie zdjęcie, że na tym się mają wzorować właśnie, nie? Specjalnie założyłem czapeczkę jakąś, e, ubranko też pokolorowałem sobie na zielono tutaj, żeby no był taki outfit żabkowy. To jakieś parowy wrzuciłem z tego e, zdjęcia właśnie. Generalnie liczyłem na taką pozę z tymi szczypcami, właśnie szczypce też specjalnie ogarnąłem do tego zdjęcia, takim podesłałem, ale troszkę tutaj wizje się rozjechały, nie? Nie wiem, czy coś jeszcze z tego wykombinujemy, czy nie. W każdym razie, e, no takie opisy, do tego jeszcze tam jakiś opis szczegółowy i te właśnie szczegóły plus inne zdjęcia W filmie dla wspierających za parę dni się pojawią, także kto jest zainteresowany tym procesem głębszym, to zapraszam, zachęcam. Kupując wspierającego na kanale bierzecie też udział w losowaniu, macie dodatkowy los. Do losowania też zaraz przejdziemy. No, także tak te awatary wyglądają. Tutaj ta paruwa w ogóle nawet w tych szczypcach nie jest umiejscowiona dobrze, ale no dobra, już nie ma co przeżywać. Także no, to są moje awatarki. A poza tym jeszcze bardzo dużo innych twórców ma głosowania na awatary i też sobie przelecimy, zobaczymy, kto tam co ma i sobie zagłosujemy na to, co mi najbardziej się podoba i was też zachęcam do głosowania na wszystkie. Także zaczniemy od Neutrala. Zobaczmy, co tam Neutral ma. Neutral ma tutaj dwóch, kurczę, nigdy nie wiem, czy to jest ork, czy co, to jest chyba ork. W każdym razie ten jest w tematyce doktora Zarazy, to ogólnie sporo osób, jak nie wszyscy, mają właśnie jeden awatar związany z nową klasą. Także tak zapowiadam. I z tych, kurczę, chyba najbardziej mi siedzi ten, to nekromanta, zakładam, że jest po tej czaszce, czas, czaszce, tak? I po tej tutaj kosie, także ode mnie głos leci na to. Ja postaram się dosyć szybko, bo tych awatarów jest dosyć sporo. A to jednak mój jest najważniejszy tutaj na tym odcinku, także jest jak jest. Eee, ja już wstępnie te awatarki sobie oglądałem. Ten jest fajny z burgerami, ale <laughs> ten jest taki śmieszny jakiś, nie wiem. To jest ta maska tego doktora Zarazy, ale taki trochę niepełnosprytny, że tak powiem. Fajny, fajny awatarek, także, także do niego głosuję i na U dwadzieścia cztery też pasuje, no bo e, nowa klasa, prawda? I tak, ta trójka e, twórców to jest jakby na stałe z Shakesa, a ta reszta to właśnie od tej babki e, to są chyba kreatorzy tacy sponsorowani, e, którzy na co dzień w Shakesa tyle nie grałem, tak przynajmniej mi się wydaje. E, I tutaj co, mamy tutaj dwa małe stworzonka, to jakaś jaszczura, tutaj smok, tutaj dosyć podobne te awatary. Kurczę, nie wiem, czy coś mi się podoba, tak szczerze. Ta wiedźma jest taka inna, yy, ale bym poszedł w ten z jaszczurą, chyba najbardziej mi siedzi. Także głosować, od razu jak wejdziecie sobie na stronkę, to na, na głównej tej wam się tutaj pojawi. A tego możliwe, że nie widziałem. Mm, tak, tego nie widziałem w ogóle awataru wcześniej. Yy, I tu najbardziej mi siedzi yy, trochę podobny ten yy, awatar do Yoshiego ma, nie wiem, czy kojarzycie, Yoshi też kiedyś jak był tam ten, to miał, miał jakiś podobny, mi się wydaje. Yy, tu mi najbardziej siedzi ten, od razu powiem, to widzę, że miał dwa w ogóle w tej tematyce. Trzy! Teraz widzę, że maska jest tu, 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 ale ten z zielonym mi fajnie tutaj tak kontrastuje. W ogóle cała, cała mordka jest na cały, całe, no cała zajęta powierzchnia praktycznie. Evron, Evron nawet będzie grał w Shakesa, sponsorowany, także nieźle. I z tych ten i ten mi się fajnie, fajnie siedzą. Ten doktor tak, tak mniej, ale ten, ten, ta panda jest tutaj taka chyba najbardziej urocza, taka spoko. Także na to głosujemy, na zwiadowcę. Mm. Dalej Spike, zobaczmy, co ma Spike. E, aha, to też widziałem, tego syna pan policjanta na bagiety głosujemy od razu. Fajne awatarki w ogóle. E, I dalej mamy Suri i potem jeszcze będzie jeden zawodnik. Mm, co mamy z pieskiem, widzę. Um, Chyba ten. Także ode mnie głos na to. I ostatni komplet awatarów. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Avid is odd. E, I tu mamy, o, te mi się podobają, te bardzo fajnie wyszły. Tutaj mamy właśnie pod doktora Zarazę, to jakiś zwiadowca. No tu też taki jakiś czarodziejska klasa, że tak powiem. E, chyba ten najbardziej siedzi, no. Nie wiem, tak jakoś tak lubię te zielone awatarki kontrastujące jakoś fajnie. E, stąd też mam Lokiego zielonego, ale tak to wygląda. No, także to było głosowanie. Zapraszam jeszcze raz do mojego głosowania. Link do mojego głosowania będzie w opisie. I teraz szybka reklama mojej gildii na dwadzieścia cztery. Jeśli chcesz z nami pograć i wziąć udział w konkursie, tutaj są zasady, tak, tak pokrótce napisane. Łącznie mamy w puli ponad pięćset grzybka, osiem osób wygrywa nagrody. To losujemy, także każdy ma szansę. Free to play czy z grzybkami, jak chcecie, dowolny styl gry. Zapraszamy, już mamy ponad trzydzieści osób zapisanych, także dołączajcie, grajcie sobie z nami i wygrywajcie nagrody. Także to jest to. I ostatnia sekcja na dzisiaj, proszę Państwa, czyli konkurs, listopadowy giveaway. E, też pokrótce polecimy. Losowanie, jak coś, to jest dwudziesty ósmy czy dwudziesty dziewiąty listopada. E, I tak, i w tym miesiącu mamy nagrody dwa razy pakiet V I P, mniejsze nagrody z tego względu, że tutaj przypomnę, że wysokość nagród zależy od tego, ile razy, ile mój kod był używany w, w poprzednim miesiącu. Akurat w październiku nic takiego nie było, ani legendarnego lochu, ani Helvatora, plus jakichś promocji specjalnych nie było, był ten World Boss, ale to tak wiadomo średniawo, więc nagrody mniejsze. Ale w listopadzie na Black Friday obstawiam, że sporo więcej osób będzie kupowało grzybki, także w grudniowym giveawayu na pewno nagrody będą wyższe. E, pewnie też coś od siebie dorzucę, także e, no listopad troszkę biedny, ale nadal dwie osoby z V I P-em, także spoczko myślę. E, a na grudzień pewnie cztery, pięć, zobaczymy ile tam się uzbiera. Także co, zostawiajcie komentarz pod tym filmem i dostaniecie tutaj los w tej rubryce i też bierzecie udział za darmo. Nie, nie trzeba być wspierającym czy mieć suba na Twitchu, żeby brać udział. Kto chce, tak zdobywa losy na swój sposób. A kupując wspierającego jeszcze przypominam, poza dodatkowym losem w losowaniu, to dostajecie jeszcze te specjalne filmiki raz na jakiś czas. W tym przypadku właśnie historia tych moich awatarów i tak dalej. To dosłownie za kilka dni wleci, w weekend teraz ogarnę, także będzie omówione, jakieś ciekawostki, plus moje właśnie zdjęcia, co tam im wysyłałem, przerobione, więc myślę, że spoko. No i mam nadzieję, że widzimy się na tym E U dwadzieścia cztery. Tyle ode mnie, dajcie znać, na który awatar, awatar wygłosujecie. Dzięki za oglądanie, na razie.